Witam wszystkich. Jestem w Ryczowie, niewielkiej wsi w gminie Ogrodzieniec, powiat zawierciański. Chciałem Wam pokazać taką fajną ciekawostkę w postaci miejsca upamiętniającego masakrę miejscowej ludności przez hitlerowców dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, jak widać na tym plakacie. No, miejsce bardzo ciekawie właśnie tutaj zrobione. I ogólnie, właśnie jak powiedziałem, dwudziestego pierwszego lutego miała miejsce pacyfikacja wsi, okupiona siedemnastoma ofiarami mężczyzn. dwunastu zginęło rozstrzelanych z rąk hitlerowskich na skale, natomiast trzech zmarło w Pilicy na skutek poniesionych ran oraz dwóch partyzantów, którzy zginęli w styczniu czterdziestego czwartego roku. Kolejnych siedemnastu wywieziono do obozu koncentracyjnego w Płaszowie, między innymi Stefan Kajdan, najmłodszy uczestnik wydarzeń ryczowskich, który... I teraz tak, co wam mogę jeszcze tutaj powiedzieć? Nawet powstała pieśń o tym wydarzeniu. Gdzieś tam można ją sobie znaleźć. I właśnie to, co jest najlepsze w tym wszystkim, to niby taka mała wieś, ale jednak potrafią, tak? Fajnie zrobić, upamiętnić to tragiczne, jakby nie było wydarzenie. Wszystkie osoby tutaj są wypisane, którzy spoczywają w tej mogile, którzy zmarli podczas tej masakry. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa, że coś takiego zrobiono, że upamiętniono właśnie to, to tragiczne wydarzenie, no i tych zmarłych mieszkańców tej wsi. To więc jak będziecie gdzieś w okolicach tego Ryczowa, to pamiętajcie, że jest coś takiego jak właśnie ta mogiła, którą warto zobaczyć. Sporo jest tutaj tablic informacyjnych właśnie odnośnie tego całego wydarzenia, właśnie kto został tu pochowany. No i tak, skoro już tutaj jesteśmy, to rzucimy okiem na widoki, no bo jak żeby inaczej, Jura Krakowsko-Częstochowska, to i widoki muszą być.
Więc gdzieś tam wejdziemy ze dwadzieścia metrów na szczyt tego wzniesienia, właśnie za tą mogiłą. I mamy gdzieś tam przedsmak tego, co nas czeka w tej no dość ciekawej okolicy tej wsi Ryczów. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.